Bądź mną. Fap time. Przeglądam strony z porno, w końcu znajduję dobry filmik z gościem jadącym laskę z dobrą dupą. Mogę do tego walić. Walę. Zaczynam kończyć. Zoom na twarz laski. Przestaję walić. Pauzuję. Ło kurwa. Matka mojego kumpla. sto procent pewny. Kojarzę głos i twarz. Widziałem jej zdjęcia z młodości. Kumpel mówił, że była modelką, jak była młodsza, ale już od dłuższego czasu tego nie robiła. Zawsze podejrzewałem, że grała w porno. Powiedziała mu, jak była pijana. O kurwa. Skończyłem. Obmyślam plan. Kumpel zrobił mi psikus, przestawiając mój samochód i pozwalając mi myśleć, że go ukradli przez godziny. Zemsta J P G. Ściągam wideo, wycinam fragmenty z przybliżeniami twarzy, przesterowuję dźwięk, żeby brzmiało trochę inaczej i wysyłam kumplowi mailem. Kumpel dziękuję. Pięć godzin później mówi, że skorzystał. Zajebisty film. <laughs> Umieram ze śmiechu. Nic nie mówię, idę do niego dzień później, żeby mu oznajmić. Mówi, że film jest zajebisty, a faktycznie był zajebisty, i że walił do niego znowu. Płaczę ze śmiechu. Pyta dlaczego. Wchodzę w komputer i pokazuję mu cały film. Przewijam do zbliżenia twarzy. Właśnie zwaliłeś do swojej matki. Kumpel zamurowany. Jest w szoku, stara się ogarnąć jakoś to, co się stało. Biegnie do łazienki i żyga. Jest wkurwiony, a ja nie kontroluję śmiechu. Najzabawniejszy moment mojego życia. Żeby mu jeszcze dojebać, żartuję sobie, że znalazłem twojego tatę. Jego ojciec odszedł, ma jego zdjęcia, ale nigdy go nie poznał. Żartuję o tym, żeby rozładować sytuację. O, bardzo śmieszne. Patrzę na filmik i został nakręcony w tym roku, w którym kumpel się urodził. Właściwie dziwny zbieg okoliczności. Znowu mówi kurwa i baranieje. Podchodzi wolno do komputera. Przebija do zbliżenia w twarzy faceta. Hiszpan. A on jest pół Hiszpanem. W filmie facet spuszcza się w lasce. Biegnie i przynosi zdjęcie ojca. Zdjęcie jego matki, kiedy była w ciąży. Odszedł w ósmym miesiącu. Porównuję z monitorem. Kurwa. Kurwa. Wysrał cegły. To jego ojciec. Zbyt podobny. Takie same włosy i kolor skóry. Co do kurwy. Zaczynam się czuć jak gówno. Właśnie uświadomiłem najlepszemu kumplowi, że jego narodziny to porno, które poszło źle. Zaczyna płakać. Wychodzi z pokoju i przyprowadza matkę. Wprowadza ją. Zamurowuje ją na widok filmu. Zaczyna płakać. To prawda. Właśnie zwalił do swojego poczęcia. Przepraszam, nie, nie wiem co powiedzieć.